Hejka kochani, ogólnie teraz robię drugą część tego, co przed chwilą nagrywałam, czyli tego Update 99 nocy w lesie live z Lilką Malinką. A teraz robię tylko drugą część i chcę wam pokazać, jak to wygląda już po update'cie. Patrzcie, tutaj mamy taki pięknie ozdobione. Tutaj mamy coś takiego. Zobaczmy. Jakąś fajną scenkę. Jak widzicie, oczywiście. Zobaczmy sobie na YouTube'a, czy to nam się ogólnie nagrywa. Dobra, tak, nagrywa się nam. Ogólnie jakieś elfy. Elfy, elfy. Jeleń. Taki straszny. Może znowu będzie nam pomagał. XD. Wygląda trochę jakby ma. A, jednak nie będzie nam chyba pomagał. Ha. Biedne elfy. Może musimy im pomóc? Ach tak, no chyba potrzebują pomocy. Dobrze. Więc powodzenia. Dobra, zobaczymy sobie jeszcze nowe klasy. Zobaczmy. Nowe klasy. Podobno miały być nowe klasy. Ale czy to prawda? Nie wiem. Czy to prawda? Sobie tylko tak na chwilę wejdę do gry. Tutaj człowiek tutaj mamy dużo ludzi. Wejdę sobie tak samo. Tak chyba, żeby tak szybko to zrobić. Tak na chwilę do gry. Może Kiciu. Kicia, chodź. Ile przyjacieli, widzicie to? Chodź, dołączymy do ciebie. 500 nas dołączyło. Szybko sobie nagramy taki krótki filmik. I chcę wam pokazać tylko, jak to będzie wyglądało. Powiększymy sobie na chwilę mapę. Patrzcie, jaki jeleń XD. Ale ślicznie. Widzicie to? Widzicie to, ludzie? Co to? Co to? Sanie. Chodźcie. Ej, patrzcie, też na dzieci trochę jest pokazane. Widzicie to? Takie śnieżne drzewa. Fajnie ta fala wygląda. Ale według mnie się lepiej gra, no inaczej.
Patrzcie, patrzcie. Jak coś nagrywam na... Może się nie wysłać. Uuu, la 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 la. Patrzcie, jak to wygląda. Może coś tu będzie. Mamy mapę. Nie, jednak nic nie ma. Rozejrzymy się. Zobaczmy. Aha, tutaj jest takie coś. Spoko, okej. Zobaczmy sobie, może w skrzynkach będzie coś nowego. Nie, normalna włócznia. Ale ładnie ozdobione wszystko tutaj. No, tym razem się postarało. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Wszystko tak fajnie to wygląda. Normalnie w końcu to wygląda. Kicia. Hejo, hejo, hejo. Jeżeli mnie słyszysz, to napisz jakiegoś komentarza. Komentarza. Ja tylko weszłam tak na part 2 Kiciu, żeby zobaczyć. Ej, żeby zobaczyć, pokazać widzom. Patrzcie. Patrzcie, tu jakiś jest ten. Nie mam niestety bandaża, Kamil. Jeżeli mnie słyszysz, Kicia, to napisz do mnie. Zobaczcie tutaj do mnie kochana wilczka. Kamil, gdzie? No dobra, nie wiem. W sumie. Nie wiem, gdzie jesteś, Kamil. To jak Kicie mnie słyszysz, to napisz mi komentarz. XD. Jingle bells, jingle bells. Nie mam bandaży, przepraszam. Sorry. Kanał się nazywa Lilka Malina. Moi rodzice chyba tu idą. Jak nagle się wyłączy nagrywanie, to o to chodzi, że rodzice mi wyłączyli już. Nie będę mogła dzisiaj nagrywać, ale przynajmniej jutro. XD. Jejku, myślałam, że to dyr. I ciekawe, jak to dyr wygląda. Ja jestem ciekawa.
Widzę. Ej, open sec. No nie mam pieniędzy. Bandaż. Ja nie mam, sorry, nie mam. Poszukam, spróbuję przynajmniej. Pójdę po dziecko, może tam będzie. Bandaż. Mój tata chyba idzie, więc to znaczy, że mam mi wyłączyć chyba telefon. No już żyje. To nie muszę go ożywiać. Bo już sam się żywi XD. Dziwnie nie to zabrzmiało. Chciałabym dobrą torbę. Mam dobrą siekierę. Okej. Może być też. Czekaj, zaraz cię uleczę oko. Tu są jakieś dwa ślady. A to królik XD. Ej, no pięknie to wygląda. Patrzcie. To ty, handlarzu. Dobra. Ja kończę. Więc to tyle. Bye, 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 bye. Mam nadzieję, że